Siemanderko, cześć i czołem, tutaj Szybek.pl. Mam nadzieję, że to, co przed chwilą zobaczyliście, zrobiło na was pewne wrażenie. Tak, zaprezentowałem, tak myślę, najwydajniejszą ekspiarkę endermanów, jaką idzie tylko zrobić. Za chwilę też zaprezentuję, jak to zbudować, ale najpierw was troszeczkę oprowadzę po tym, co tu przed chwilą widzieliście. W rogach zrobiłem tylko takie otwory, przez które możemy wyrzucić perły, których nie potrzebujemy. Gdyż uwierzcie mi, że przy ekspieniu na tego typu ekspiarce, no cóż, daje ogromną ilość pereł i nie wiadomo, co z nimi zrobić. Z tyłu umiejscowiłem nieduży, jakby to nazwać, enchanting room, czyli miejsce, gdzie możemy sobie zenchantować rzeczy za exp, który uzbieraliśmy tutaj w tej sali, do której teraz pójdziemy. Myślę, że naprawdę to jest bardzo wydajne. Zresztą sami mogliście zobaczyć. Wystarczy tylko łapką pouderzać i od razu kuleczki expa lecą. No a endermany szybko się generują nowe i możemy dalej się bawić. Tutaj mamy dźwignię, dzięki której po zabiciu wszystkich endermanów na przykład, jak ją dźwigniemy, wtedy opada nam ten poziom glowstone'a i spadające endermany zamieniają się od razu w perły. Usunę ich kilka, żebyście zobaczyli, o co mi chodzi. No, jak sami widzicie, endermany, które spadają, giną. Wyłączę to, bo pełno szumu robi. Dobrze. Ale to tyle, jeśli chodzi o prezentację. Przejdźmy do budowy. Całkiem spora ta budowla. Ja wam pokażę, jak zbudować tą najważniejszą część, czyli tam, gdzie się respią oraz gdzie spadają nasze endermany.
Ta część tutaj to jest po prostu dodatek, który wcale nie musi wystąpić. To jest platforma, gdzie można sobie postać, ewentualnie coś zenchantować. Tam jest właśnie Enchanting Room. Jeszcze ważna uwaga przed tym, jak zacznę budować. Endermany nie lubią światła, stąd oświetlenie tutaj na brzegach oraz półbloków. Jak widzicie, tam ani jeden enderman się nie zrespił. To jest taka uwaga. Właśnie stąd się wzięły te półbloki. Na nich się po prostu nie zespawnują. Po drugie, skracają przestrzeń z 3 kratek do 2,5, więc to i tak jest niemożliwe dla endermanów, żeby się tam zrespić. Dobrze, ale przejdźmy już do rzeczy. Jakoś trzeba się z wyspy, gdzie się zrespimy, przytargać razem z całym ekwipunkiem. Moja wyspa jest gdzieś tam daleko. No i ja teraz właśnie tak cwaniaczę na Creative, a to dlatego, że chcę wam pokazać, jak najszybciej to robić. Dobrze, więc przejdźmy może lepiej już do rzeczy. Zaczynamy od platformy 19 na 4, którą teraz buduję i za chwilę do was wracam. Dobrze, ja już platformę zrobiłem. Teraz kolejny krok to ustawienie pistonów. My je ustawimy. Aha, zanim jeszcze to zrobię. Ten krok wcale nie musi się odbyć. To jest dodatek, który pozwala na regulację wysokości, z której spadają endermany. Jeżeli ta przestrzeń będzie wynosiła 43 kratki, endermany będą miały pół serduszka i łatwo będzie je zabić. A jeżeli obniżymy o jeden klocek tą przestrzeń, endermany spadną i dropną perłę. Więc ten krok możecie pominąć i zacząć budowę dopiero od tego, jak ustawię glowstone na pistonach. Dobrze, a dla chętnych pokażę teraz, jak zrobić tą regulację. Zacznijmy od położenia pasa pistonów na środku naszej platformy. To będzie 17 na 2 bloki. Dobrze, jeżeli już to zrobiliśmy, teraz musimy tylko zrobić jakieś obramowanie z jakichś bloków. Najlepiej z jakiegoś zwykłego bloku, żadnego glowstone'a, ani podświetlonej lampy. Dobrze, więc to zróbmy.
Ok. Następnie musimy to wszystko otoczyć redstone'em, by energia docierała do każdego z pistonów. Jeżeli to już jest zrobione, możemy gdzieś położyć repeater, który będzie przedłużał energię z dźwigni, którą gdzieś umiejscowimy. Gdzie, to jest nieważne. To zależy od każdego, jego upodobań. Ja postawię w tym miejscu. Oraz dźwignię. Ona gdzieś tam będzie usadowiona. Jak widzicie, energia nie dociera do każdego z pistonów, więc trzeba położyć repeatery. Ok, jeżeli sprawdzicie i wszystko funkcjonuje, możemy to wyłączyć i przejść do następnego kroku. Mianowicie położymy glowstone. Teraz jeżeli podniesiemy ten glowstone, możemy ustawić półpłytki, na które nie wejdą nam endermany. Ok. Obramowanie skończone. Jak widzicie, wszystko ładnie działa. Mamy już podłogę. Teraz jedynie co, można ją poszerzyć, gdyż chyba nie chcemy, żeby endermany nas co chwilę tłukły. No, to przejdźmy do tego. Ok, jakąś podłogę tutaj już zrobiłem. Teraz przejdźmy już właśnie do punktu kulminacyjnego. Mianowicie to miejsce, skąd będą właśnie się respić nasze kochane endermanki, które się podzielą z nami expem. To w sumie tyle, jeśli chodzi o tą część budynku, czyli miejsce, gdzie możemy zbijać endermany. Więc przejdźmy dalej. Musimy postawić wieżę. No wieżę. Tunel dla naszych endermanów. Dwa bloki zostawiamy dla sufitu, znaczy się do sufitu mają być jeszcze dwa bloki. I od tego miejsca tutaj zaczynamy nasz tunel, skąd będą właśnie spadać. Musimy go podnieść na 43 bloki.
Dobrze. To chyba będą już 43 bloki. Jeszcze tylko szybko sprawdzę. Tak, jak widzicie, wszystko się zgadza. Teraz wystarczy tylko wypełnić ten tunel jakimś materiałem, żeby nam nie uciekały na lewo i prawo. Oczywiście postawić jeszcze ściany, co też za chwilę uczynię. Dobrze, przejdźmy do rzeczy. No dobra, postawiłem jakieś ściany. No, to teraz jeszcze zrobimy tylko sufit. Dobrze, nasza komora jest już gotowa. Teraz właśnie tylko wystarczy zrobić jakiś tunel, gdzie będą spadać nasze endermanki. Dobrze, ja zastosowałem szkło. A to po to, żeby ładnie było wszystko widać, co się dzieje w środeczku. Jak sami widzicie, już mamy problem z endermanami. Na końcu filmiku pokażę, jak temu zaradzić. Ale teraz tak, mamy już tunel, przez który będą właśnie spadać nasze endermany. Teraz trzeba zrobić coś w rodzaju blokady, żeby spadając z samej góry zablokowały się na chwilę i spadły dopiero z 43 bloków. Jak widzicie, no cóż, ten nie przeżył, no tak, uderzyłem go łapką. Z tej wysokości spadając, endermany przeżyją. Zostanie im pół serduszka. Teraz wam pokażę, jak zablokować endermany, by nie spadały za nisko. Potrzebny do tego będzie guzik, może być również drewniany guzik.
oraz winorośl. Czy też liany. Tak, liany. Złej nazwy użyłem. Guziki ustawiamy na ostatnim bloku, na tej obręczy, a liany tuż nad nim. Więc podnosimy to jeszcze o kolejne, na przykład dwa poziomy. Dobra, mała poprawka. Nie podnosimy o te dwa bloki tutaj, gdzie widzicie tą lianę. Trzeba opuścić je dwa bloki w dół. To znaczy, w filmiku zaprezentowałem, że należy podnieść jeszcze konstrukcję o dwa bloki. W rzeczywistości zrobiłem błąd i trzeba obniżyć o dwa bloki konstrukcję, wziąć liany, które gdzieś są, ale nie wiem gdzie. O, tutaj. Oraz guziczek. I dopiero tutaj dwa bloki niżej, czyli jeden blok odstępu i dopiero guzik. I tutaj dopiero liany. A tego tam nie podnosimy, tego nie ma. Także to tyle, jeśli chodzi o poprawki. Lecimy dalej. Tak, od razu lepiej. Teraz kładziemy właśnie naszą winorośl. Ach, lianę. Wybaczcie. Tuż nad guzikami. Oczywiście możemy ją posadzić tylko na klocku wyżej. Później tak urośnie. Ale ja dla szybszego efektu od razu ją usadowiłem w ten sposób. Dobra, jeżeli już to mamy ukończone, teraz trzeba już zrobić ten mechanizm, który będzie nam zrzucał endermany. Potrzebne do tego będzie płytka naciskowa, drewniana bądź kamienna. Drewnianą raczej będzie łatwiej zdobyć. Redstone, repeater, sticky piston, czyli klejący tłok oraz jakiś blok. No, może użyję do odróżnienia od reszty bloku czerwonego. No i sandstone'u. Tak. Zaczniemy od tego, że tu na rogach musimy rozłożyć nasze płytki naciskowe. Teraz musimy tylko poszerzyć nieco naszą przestrzeń, gdzie możemy się budować, czyli zrobić taką dodatkową platformę po bokach, po obu bokach, dodatkową platformę o długości czy też szerokości dwóch bloków.
Dobrze. Teraz do każda półpłytka będzie uruchamiać jeden piston. Żeby doprowadzić do tego pistona energię, trzeba będzie używać innych bloków. Znaczy się, najpierw kładziemy redstone, potem repeater i tak na przemian. Dobra, jak widzicie, już skończyłem. Teraz ustawiamy jakikolwiek blok, a na nim kładziemy piston. Jak teraz zobaczycie, gdy tu nastąpię, piston się wysunie. Każdy tak działa osobno, czyli jedna płytka naciskowa to jeden piston, no chyba że staniemy na dwóch. Teraz musimy tylko ustawić jakikolwiek blok na pistonach, aby spychały. Jak widzicie, za chwilę mnie zepchnie. No. Po ustawieniu tych bloków nasze endermany będą spychane w dół. Dobrze, i tak wygląda cała część, która spycha nasze endermany. Jedynie co, trzeba ją powielać. Oczywiście bez lian. Dla zapewnienia wydajności tej maszynie trzeba ustawiać półpłytki tam, gdzie jest to możliwe, czyli na jakichś powierzchniach. Nie trzeba na pistonach ani na tych blokach, gdyż one będą nad nimi, jeden klocek wyżej, będzie już kolejny taki poziom. Jeszcze dla Was go zbuduję, żeby się Wam nie mylił z tym, że muszą być gdzieś jeszcze tu liany. Ok, jak widzicie, już zrobiłem całą obręcz. Zrobiłem także miejsce, gdzie będą repeatery oraz czerwony proszek na przemian. I przepraszam, że wprowadziłem błąd. Tych bloków tutaj wcale nie musi być. Teraz wystarczy tylko, że klocek wyżej ustawimy. Tak? I wystarczy po prostu dla oszczędności tak zrobić. Ok. Ustawiamy znowu płytki naciskowe oraz repeater i czerwony proszek na przemian.
Tak jak na dole. Następnym krokiem jest ustawienie znowu pistonów i bloków przed nimi. Wystarczy teraz jeszcze tylko dla wydajności oczywiście ustawić te półbloki, aby endermany się tu nie respiły. Jak widzicie, brakuje tu do trzech kratek pół kratki, więc nie zrespią się. Troszkę dziwnie to powiedziałem. Tutaj za to są dwie, więc też nie ma takiej możliwości. Takie poziomy powielamy ile razy tylko będziemy chcieć. Oczywiście nie rozświetlamy ich, gdyż endermany nie będą wtedy się tu respić. Jedynie co możemy tutaj oświetlić, chociaż to nie jest wymagane, nie jest konieczne. Jak widzicie, endermany już tutaj się respią. Jeżeli budujemy jakąś, nazwijmy to odstawkę, czyli jakiś tam budyneczek, gdzie będziemy sobie siedzieć, pamiętajcie o tym, żeby na dach dać półpłytki albo po prostu rozlać wodę. W wodzie tak samo się nie respią. Oczywiście to tutaj też trzeba otoczyć półpłytkami. Dobrze. Tak jak mówiłem, wystarczy teraz wszystko zaminować półpłytkami bądź wodą lub też rozświetlić glowstone'em, ale ja raczej zalecam wodę i półpłytki, jest to skuteczniejsze. Jeżeli chodzi o tutaj właśnie moją część, zawiniłem. Osobiście postawiłem jeden klocek za dużo, ale dane jak najbardziej dobre Wam podałem. Więc mam nadzieję, że poradnik Wam się podobał. Osobiście starałem się go pokazać jak najlepiej, jak zrobić właśnie taką ekspiarkę. Nie są one trudne, a materiały są łatwo dostępne. Możemy użyć śniegu bądź też piaskowca, gdyż kopiarkę piasku też zademonstrowałem, jak zrobić. Więc mam nadzieję, że poradnik Wam się spodobał. Za dużo w nim może nie mówiłem, ale chyba przedstawiłem wszystko jasno, jak działa. Więc trzymajcie się i cześć!